Ekologia, środowisko, zdrowe życie, modna sprawa, wszyscy mówią o tym wszystkim, lecz dla nich to jest zabawa. Nowy przemysł, stary przemysł spycha w otchłań zapomnienia. Samochody elektryczne, blask nowego objawienia. Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu stary? Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu starym? Czy słyszysz te krople deszczu, które gram na klawiaturze? To nie krople, ale łzy. Zobacz napisy na murze, że świat cierpi. Ziemia w ogniu stoi cała, podpalamy nasz dom, umierają nasze ciała. Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu starym? Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu starym? Jak na wojnie, ty nie możesz spać spokojnie, kiedy walka wciąż trwa. Środowisko walczy z ogniem, tracę oddech, ale walczę o ten świat. Nasza ziemia i ochrona jest jak dla brata brat. Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu starym? Mój dom to nie tylko cztery ściany, ale ziemia, woda i powietrze, którym oddychamy. Twój dom, czy przez ciebie szanowany, czy patrzymy razem w przyszłość, czy ty stoisz w miejscu starym?